Świat motoryzacji po prostu się zawalił. Żadnych konferencji prasowych, żadnych efektownych rewelacji, tylko jeden prototyp, który wprawił w osłupienie wszystkich gigantów branży pojazdów elektrycznych. Prezes Koenigsegga odsłonił silnik oparty na ciemnej materii, jednostkę napędową tak lekką i brutalną, że wydawało się, jakby sama fizyka została napisana na nowo. Z dnia na dzień w zarządach Tesli, BYD i Porsche zapadła cisza. Nie dlatego, że to był kolejny silnik, bo nim nie był. To była broń. Przyspieszenie niczym rakieta, ułamek masy. A do 2025 roku każdy supersamochód elektryczny na planecie może zostać pochłonięty przez pył. Branżowi insiderzy nie szepczą już o innowacjach. Nazywają to motoryzacyjnym trzęsieniem ziemi. A liczby, które za tym stoją, jeśli myślisz, że to przesada, to już jesteś w tyle. To nie krok naprzód, to skok, który może wywrócić branżę do góry nogami. Od maleńkiego szwedzkiego garażu po silnik, który wydaje się niemożliwy do zbudowania. Dziś odkrywamy silnik ciemnej materii, jego sekrety, jego naukę i dlaczego najwięksi giganci motoryzacyjni już teraz zarabiają krocie. Zapnijcie pasy. Pod koniec tego filmu zrozumiecie, dlaczego nic na czterech kołach już nigdy nie będzie takie samo. I tak jeśli prędkość, niebezpieczeństwo i oszałamiająca inżynieria przyspieszają bicie serca, kliknijcie lubię to i subskrybujcie. Nie będziecie chcieli mrugnąć, gdy dotrze do was prawdziwa historia. Ogłoszenie nie przypominało konferencji prasowej. To było jak eksplozja. W jednej chwili światła stały w miejscu, publiczność szeptała grzecznie. W następnej Christian von Koenigsegg wszedł na scenę z uśmiechem obok czegoś na tyle małego, że można go było nieść pod pachą, a jednocześnie na tyle potężnego, by przekreślić wszystko, co inżynierowie dźwięku myśleli, że wiedzą o wydajności. Nazwał to silnikiem z ciemnej materii. Obietnica: przewyższyć wszystkie elektryczne supersamochody na Ziemi do 2025 roku. Nie dorównać im, ale je przewyższyć. To nie jest łatwe stwierdzenie, zwłaszcza gdy na pierwszych stronach gazet dominują takie marki jak Tesla, Plaid, Porsche, Taycan, Turbo S i BYD Yangwang. Wśród tłumu rozległy się szepty. Zmienia to zasady gry. Trzęsienie ziemi, niektórzy skrzyżowali ramiona sceptycy czekający, czy pojawi się błyskotliwość czy brawura, ale dla tych, którzy znają Koenigsegga, wątpliwości nigdy nie były bezpieczniejszą opcją. W 1994 roku Christian miał zaledwie 22 lata i majsterkował w małym szwedzkim garażu, marząc o prędkości, którą inni nazywali niemożliwą. Jego pierwsze dzieło, CC8S, pobiło rekordy w 2002 roku, stając się wówczas najmocniejszym produkowanym seryjnie silnikiem na świecie.
Nadwozie samonośne z włókna węglowego. Był pionierem. Technologia wolnych zaworów. Porzucił wałki rozrządu, zanim ktokolwiek inny o tym pomyślał. Hybrydowe układy napędowe z napędem bezpośrednim. Były już w planach, zanim większość producentów potrafiła je poprawnie napisać. W DNA Koenigsegga zawsze chodziło o wymazanie słowa niemożliwe. Ciemna materia. To był jak dotąd najodważniejszy ruch. Sama nazwa ma swoją wagę. W fizyce ciemna materia jest niewidzialna, a jednak kształtuje wszechświat poprzez siłę grawitacji. Silnik Koenigsegga jest taki sam, wystarczająco kompaktowy, by go pomieścić, a jednocześnie generuje moment obrotowy, przy którym nawet najbardziej zaawansowane silniki elektryczne wydają się ospałe. Konstrukcja lekka jak piórko zbudowana z materiałów klasy lotniczej, ale na papierze wygląda jak potwór. Żadnych masywnych akumulatorów, żadnych rozrośniętych przekładni, tylko surowa, skondensowana wydajność. Gęstość mocy, moment obrotowy na kilogram przebija oczekiwania branży. I tłum to odczuł. Oczy się rozszerzyły, telefony opadły. Wyczuwało się napięcie, świadomość, że to nie modernizacja hipersamochodu. To bezpośrednie zagrożenie dla sposobu produkcji samochodów. Ze sceny jedno było niezaprzeczalne. Koenigsegg nie dołączał do wyścigu pojazdów elektrycznych, on go przerabiał. Mniej może uderzyć mocniej niż więcej, mruknął jeden z inżynierów w pierwszym rzędzie. Silnik oparty na ciemnej materii obiecywał przyspieszenie niczym rakieta, niemal natychmiastowy moment obrotowy i osiągi, których nie dorównał nawet Tesla Plaid. Elegancja silnika tkwi w jego grozie. Kompaktowy, niewidoczny, brutalnie wydajny. Kompozyty tytanu i węgla klasy lotniczej sprawiają, że jest lekki jak piórko, a wirnik z pustym rdzeniem obraca się z prędkością, która zniszczyłaby zwykłe materiały. Moc, która cicho mruczy, a jednocześnie dominuje w każdym aspekcie. Publiczność mogła odczuć konsekwencje. Każdy obecny gigant motoryzacyjny Tesla, Porsche, BYD w tej chwili zrozumiał, co nadchodzi. Łańcuchy dostaw, fabryki akumulatorów i ogromne inwestycje w pojazdy elektryczne nagle stały się zagrożone. Christian nie tylko zaprezentował silnik, ale rzucił sejsmiczne zagrożenie na całą branżę. Intencja Koenigsegga była jasna. Nie chodzi o to, by chwalić się w garażu kolekcjonera. To przesłanie dla tytanów mobilności. Wydajność może być niższa, szybsza i bardziej wydajna. Całe paradygmaty projektowe mogą ulec zmianie. Kabiny mogą zostać udoskonalone. Pojazdy mogłyby ważyć setki kilogramów mniej. Zasięg mógłby się zwiększyć bez dodawania ani jednej dodatkowej kilowatogodziny. A jednak emocje nie ograniczały się tylko do kwestii technicznych. Opowieść wokół niej, uśmiech Christiana, szepczący tłum. Maleńka, a zarazem niszczycielska maszyna. Wszystko to trzymało wszystkich w napięciu. Nie tylko oglądałeś ujawnienie, ale czułeś, jak historia się zmienia. Inżynierowie dokonywaliby inżynierii wstecznej, strategzy przeliczaliby, a inwestorzy panikowali.
Bo ciemna materia nie była tylko siłą napędową. Była łamaczem reguł, zmieniała paradygmat i stanowiła ostrzeżenie. Era konwencjonalnych pojazdów elektrycznych i ciężkich akumulatorów miała wkrótce stawić czoła pierwszemu prawdziwemu przeciwnikowi. A prawdziwy szok to był dopiero początek. Silnik z ciemnej materii to nie tylko silnik. To fizyka wywrócona do góry nogami. Zapomnij o wszystkim, co wiedziałeś o układach napędowych pojazdów elektrycznych. Większość samochodów napędzana jest silnikami o strumieniu promieniowym, w których pole magnetyczne obraca się na zewnątrz jak koło. Koenigsegg wyrzucił to przez okno. Ciemna materia wykorzystuje architekturę strumienia osiowego. Pole płynie wzdłuż osi, a nie promieniowo, tworząc strukturę, która jest cieńsza, gęstsza i niesamowicie potężna. Mniej masy, więcej mocy. Moment obrotowy na kilogram tak wysoki, że czuć go jak silnik. 12, ale cichy, natychmiastowy i bezlitosny. Bez opóźnień, bez warkotu, bez rachunku za paliwo. Chłodzenie to problem, który dotyczy zwykłych silników, ale ciemna materia nie tylko chłodzi, ale i dominuje nad ciepłem. Koenigsegg zapożyczył sztuczki lotnicze prosto z myśliwców. Mikrokanalikowe chłodzenie cieczą przepływa przez obudowę silnika, utrzymując temperaturę na stabilnym poziomie nawet przy ekstremalnym obciążeniu. Dodaj do tego akumulator o wysokim momencie rozładowania zdolny do zrzutu prądu w milisekundy, a otrzymasz moment obrotowy tak nagły, że ciało uderza w fotel, zanim umysł zarejestruje ruch. Kierowcy twierdzą, że wrażenie to bardziej przypomina kontrolowaną eksplozję niż przyspieszenie. Każdy wybór materiału to oznaka obsesji. Tytan do mocowań o dużym naprężeniu. Stopy magnezu do wzmocnienia stojana. Wirnik węglowy z pustym rdzeniem obraca się z prędkością, która zniszczyłaby zwykłe metale. Siły odśrodkowe. Nieistotne. Koenigsegg wziął przykład z kosmicznych kół reakcyjnych, gdzie awaria przy 30 0 obr U min jest katastrofą. Tutaj awaria nie wchodzi w grę, jest ona eliminowana przez inżynierów. A potem jest sztuczka, którą większość przeoczy. Rury cieplne osadzone wewnątrz samego wirnika. Przy prędkościach przekraczających 400 km na godzinę każda nieefektywność zamienia się w ciepło. Te rury odprowadzają go, odprowadzają do strumienia powietrza pędzącego pod samochodem i utrzymują wszystkie podzespoły w działaniu jak w zegarku. Liczy się każdy gram, każdy kilowat jest wykorzystany. Zero marnotrawstwa. Czysta chirurgiczna wydajność. Efekty są spektakularne. Rakiety z napędem Tesli przyspieszają od 0 do 100 km na godzinę w 1,9 sekundy.
Ciemna materia 1,8 sekundy. Ta dziesiąta część sekundy to nie tylko liczba, to publiczne upokorzenie dla każdego samochodu na drodze. Silnik spalinowy. Już przestarzały, zanim jeszcze wystartował. Ferrari SF90, Bugatti Chiron, Lamborghini Revuelto. Wszystkie legendarne maszyny. Wszystkie przyćmione natychmiastową cichą siłą. Wydajność to nie tylko bonus, to część broni. Silniki strumieniowe o strumieniu osiowym naturalnie zużywają mniej energii, a system termiczny Koenigsegga utrzymuje straty na minimalnym poziomie. Każdy elektron jest zamieniany na ruch do przodu. Zasięg się wydłuża. Nagrzewanie utrzymuje się na minimalnym poziomie. Wydajność nie spada nawet przy wielokrotnych startach. Testy pokazują, że ciemna materia przewyższa konkurencję, zużywając jednocześnie o 10 do 15% mniej energii baterii. Wyobraź sobie, że wyprzedzasz Usaina Bolta, niosąc plecak, i przekraczasz linię mety, będąc bardziej wypoczętym niż on. O takiej skali mówimy. To coś więcej niż przyspieszenie, to dominacja. Kierowcy mówią o spokoju, który przeczy brutalności pod maską. Inżynierowie nazywają to chirurgicznym. Analitycy twierdzą, że to nierealne. Konkurencja spanikowała. To nie tylko nowy silnik, to sygnał ostrzegawczy. Tesla, Porsche, BYD. Wszyscy stoją w obliczu paradygmatu designu, którego się nie spodziewali. Silnik lżejszy, szybszy, bardziej wydajny i odporny na wysokie temperatury. Silnik, który na nowo definiuje możliwości napędu elektrycznego. Każdy szczegół jest przemyślany. Nic się nie marnuje. A konsekwencje ogromne. Mniejsze i lżejsze akumulatory, dłuższy cykl życia, wyższa wydajność przy mniejszym zużyciu energii. Możliwość przeprojektowania kabin, udoskonalony rozkład masy, całe samochody przeprojektowane. W świecie hipersamochodów nie wystarczy już być szybkim. Trzeba być nieustępliwym, a silnik ciemnej materii to nowy standard. Natychmiastowy, niewidzialny, niepowstrzymany. Przyszłość napędu nadeszła, ale moment obrotowy ma swoje granice. Liczby i nerwy mówią same za siebie. Na torze prototyp nie tylko jechał, zniszczyło wszelkie oczekiwania. Prędkości przekroczyły 400 km/h, a inżynierowie przygotowywali się na znajomy wzrost temperatury, nieuniknione zanikanie mocy, które dotyka każdy wysokowydajny samochód elektryczny. Ale to nigdy nie nastąpiło. 40 brutalnych minut na pełnym gazie, każde okrążenie identyczne jak pierwsze, surowa moc bezlitośnie narastająca. Powietrze drgało z metalicznym wyciem. Moment obrotowy rezonował tak głęboko, że wydawał się żywy, wibrując w samochodzie i w każdym nerwie kierowcy. W bezpośrednich testach za zamkniętymi drzwiami legendy słabły. Ferrari SF90 ziewało na prostych. Bugatti Chiron, symbol dominacji hipersamochodów, nie potrafił wyjść z zakrętów wystarczająco szybko.
Tesla Model S Plaid, chwalona za natychmiastowy moment obrotowy, goniła za cieniem. Hamowanie regeneracyjne poradziło sobie z karkołomnymi przeciążeniami niczym drapieżnik trzymający ofiarę. Bez szarpnięć, bez dramatów, bez kompromisów. Kierowcy testowi wyszli na zewnątrz drżąc. Weteran z 30-letnim doświadczeniem w testowaniu prototypów mruknął: to nie powinno być możliwe. Szybko i spokojnie oba naraz. Inny stwierdził: to najpłynniejszy, najstabilniejszy i najszybszy przejazd, jaki kiedykolwiek widziałem. Nawet analitycy wydajności z zatwardziałym sceptycyzmem nie mieli kontrargumentów. To przekraczało możliwości inżynieryjne. To było pęknięcie w rzeczywistości. Rozeszły się szepty. Konkurencyjni inżynierowie z porzuconymi telefonami i szeroko otwartymi oczami notowali w myślach. Dział badawczo-rozwojowy Tesli zagłębił się w patenty, szukając punktów zaczepienia jakiejkolwiek wskazówki, którą mogliby wykorzystać. BYD po cichu uruchomiło stanowiska testowe silników wysokoobrotowych. Źródło w dziale wydajności zasugerowało, że firma prowadzi inżynierię wsteczną lżejszego modułowego silnika inspirowanego ciemną materią. W Stuttgarcie zarząd Porsche odwołał wszystkie prace. Loty awaryjne, spotkania strategiczne, nocne decyzje. Ich kolejny całkowicie elektryczny 911 nagle wydawał się przestarzały, zanim trafił na salon. Rynki finansowe zadrżały. Fundusze skoncentrowane na licie z dnia na dzień straciły miliardy. Inwestorzy stawiający na niedobór baterii zobaczyli, jak w czasie rzeczywistym otwiera się czarna dziura. Nie chodziło już o samochody. To było samo magazynowanie energii. Harmonogram, koszt, dominacja. Wszystko to zostało przepisane przez silnik, który niewielu rozumiało, ale wszyscy się go bali. Nagłówki krzyczały koniec wyścigu baterii. To nie był przesada. Ciemna materia osiągnęła to, za czym giganci baterii gonili przez dekady. Natychmiastowa prędkość bez masywnych ciężkich akumulatorów. Zmniejsz rozmiar baterii o 30-40% bez kompromisów w zakresie mocy. Szybsze ładowanie, dłuższa żywotność, setki kilogramów mniej masy całkowitej pojazdu. Każdy test to potwierdził. Mniejsza masa, większa wydajność, brak spadku temperatury. Koszty poszły w ślad za katastrofą. Układ napędowy oparty na architekturze ciemnej materii mógłby obniżyć produkcję o 25% lub więcej. To nie jest stopniowe. To wystarczy, by zdestabilizować powolnych producentów samochodów w jednym cyklu modelowym. Branża wydobywcza akumulatorów, już i tak pod lupą pod kątem etyki i zrównoważonego rozwoju, stanęła w obliczu nowej rzeczywistości. Spadek popytu na lit, kobalt i nikiel mógł doprowadzić do nadwyżki, spadku cen i utknięcia inwestycji.
Dla projektantów oznaczało to wolność. Zniknął problem nieporęcznych opakowań o dużych rozmiarach. Kabiny mogłyby być udoskonalone. Rozkład masy mógłby zostać udoskonalony. Smukłe, nieprawdopodobne nadwozia mieszczą teraz silniki mniejsze niż walizka podręczna. Linie hipersamochodów, niegdyś uważane za dziwaczne, nagle stały się osiągalne. Dla klientów było to uzależniające, a nie ewolucyjne, a wręcz rewolucyjne. Hiperhybrydy oferujące wytrzymałość na poziomie silnika spalinowego, moment obrotowy na poziomie silnika elektrycznego i zwinność na poziomie piórkowym. Nieograniczona wydajność przez wiele godzin minuty ładowania. Dominacja na drodze, a jednocześnie mniejszy, bardziej zwinny i piękniejszy niż jakikolwiek samochód elektryczny na rynku. Branża nie tylko odczuwała presję, zdestabilizowało sytuację. Tradycyjni gracze zaczęli się miotać. Każdy istniejący benchmark, każdy standardowy układ napędowy, każda koncepcja wydajności wydawała się zagrożona. Koenigsegg nie ograniczał się tylko do rywalizacji. Zmieniał zasady, definiując nową erę, w której masa, gęstość mocy i wydajność miały większe znaczenie niż rozmiar akumulatora czy pojemność skokowa silnika. Od szwedzkiego garażu, w którym zaczynał Christian von Koenigsegg, po globalne tory wyścigowe i centra badawczo-rozwojowe, przekaz był jasny. Ciemna materia to nie prototyp, to przepowiednia. Świat hipersamochodów został zachwiany. Branża pojazdów elektrycznych zadziwiła, a sama idea mobilności na nowo się zdefiniowała. Każde okrążenie to potwierdzało, każdy szept to potwierdzał. To nie był żaden przyrost. To było trzęsienie ziemi, a wstrząsy dopiero się zaczynały. Fale uderzeniowe nie utrzymywały się na papierze. Wylewały się do realnego świata. Pierwsze premiery zostały starannie wybrane i zarezerwowane dla klejnotów koronnych Koenigsegga, maszyn Jesko i Gemera, które już flirtowały z granicami fizyki. Ale szepty były ogłuszające. Inżynierowie Tesli zostali zauważeni w ośrodku testowym Koenigsegg. Kierownictwo Porsche podobno zażądało prywatnych demonstracji. BMW po cichu złożyło wnioski patentowe podejrzanie odzwierciedlające architekturę ciemnej materii. Dział projektowy Audi rozpoczął rozmowy na temat luksusowego wariantu e-tron napędzanego pomniejszoną wersją. To nie tylko silnik, to uniwersalna broń. Koenigsegg twierdzi, że ciemna materia może być zasilana biopaliwem lub wodorem bez utraty kompaktowych rozmiarów ani natychmiastowego momentu obrotowego. To architektura, która sprawdza się w regionach wciąż zależnych od paliw płynnych, a jednocześnie jest liderem na rynkach pojazdów całkowicie elektrycznych. To rzadki most łączący dwa walczące światy. Problem tkwi w kosztach. Produkcja ciemnej materii nadal odbywa się na zamówienie precyzyjnie frezowana w małych partiach. Ale historia sprzyja nieustępliwym. Kiedyś egzotyczne stopy tytanu i stopów lotniczych są teraz stosowane w smartfonach. Koenigsegg przewiduje przyszłość, w której ekonomia skali wprowadzi tę technologię do samochodów osobowych w ciągu dekady.
Kiedy to się stanie, przemysł motoryzacyjny nie będzie musiał mierzyć się jedynie z konkurentem. Będzie musiał stawić czoła nowym przepisom, a konsekwencje wykraczają poza drogi. Lekki napęd z przyspieszeniem rakietowym i znikomą stratą ciepła to dokładnie to, czego pragną lotnictwo krótkodystansowe i szybki transport morski. Elektryczne wodnosamoloty bez akumulatorów wielkości mieszkań. Luksusowe jachty redukują zużycie paliwa o połowę, a jednocześnie podwajają prędkość. Ten sam silnik, który rozpędza Jesko od 0 do 100 km/h, mógłby napędzać prom przybrzeżny lub taksówkę powietrzną. Zwolennicy nazywają go świętym gralem napędowym. Dla nich to nie ewolucja, to reset. Ciemna materia rozwiązuje problem zarówno samochodów elektrycznych, jak i spalinowych. Poczekaj. Producenci pojazdów elektrycznych walczą z ogromnymi bateriami. Producenci silników spalinowych walczą z ciężkimi silnikami i systemami emisji spalin. Ciemna materia przecina oba z chirurgiczną precyzją. Krytycy, jak można się było spodziewać, ustawiają się w kolejce. Koenigsegg, jak twierdzą, słynie z projektów, które nigdy nie wychodzą poza garaże kolekcjonerów. Zbyt drogie, zbyt rzadkie, zbyt zależne od materiałów i obróbki, które niewielu potrafi odtworzyć. Widzą w tym hipersamochodzie chwyt, który ma trafić do historii, a nie do masowej produkcji. Koenigsegg się sprzeciwia. Skalowanie to nie fantazja. To strategia. Trwają ciche rozmowy z gigantami produkcyjnymi w Azji i Ameryce Północnej. Pytanie nie brzmi, czy to się uda. Ważne, kto zrobi to pierwszy, Koenigsegg czy rywal z zasobniejszym portfelem. Jeśli dojdzie do masowej produkcji, konsekwencje będą sejsmiczne. Debata na temat pojazdów elektrycznych kontra spalinowych trwająca dekadę staje się nieistotna. Uwaga branży przesuwa się z rodzaju paliwa na kunszt inżynieryjny. Rozpoczyna się wyścig zbrojeń w dziedzinie napędów, w którym chemia i paliwo mają mniejsze znaczenie niż rafinacja, masa i gęstość momentu obrotowego. Giganci już reagują. Rewolucyjna technologia rzadko zawodzi, bo nie działa. Zawodzi, bo zagraża ugruntowanym systemom. Silnik, który sprawia, że masywne akumulatory w pojazdach elektrycznych stają się opcjonalne, nie tylko podważa normy inżynieryjne. Zagraża całym modelom biznesowym opartym na sieciach ładowania litowo-kobaltowego i dekadach dominacji na rynku silników spalinowych. Koenigsegg przekroczył granicę. Od butikowych maszyn do adrenaliny po globalnego rewolucjonistę technologicznego ma teraz moc, by wstrząsnąć filarami mobilności. Tesla podobno wznowiła pracę nad lekkimi silnikami 2 lata temu. BYD sugeruje całkowite pominięcie konstrukcji z dużymi akumulatorami. Porsche może zrezygnować z planowanej modernizacji akumulatora w modelu Taycan, aby radykalnie przeprojektować układ napędowy. Ciemna materia to nie tylko konkurent. To katalizator. Jej istnienie wprawia tytanów w ruch. Wyścig nie toczy się o większe akumulatory ani o bardziej wymyślne komory spalania. Chodzi o najmniejszy, najlżejszy i najbardziej wydajny silnik, jaki kiedykolwiek zbudowano.
Lekki, hiperwydajny napęd mógłby zmniejszyć masę pojazdu o setki kilogramów, wydłużyć zasięg bez większych akumulatorów i umożliwić realizację projektów, które kiedyś uważano za niemożliwe. Ironia jest ostra. Z małego szwedzkiego garażu marka zbudowana na szybkości i ekskluzywności zagraża teraz globalnym imperiom czymś o wiele groźniejszym niż moc – adaptacyjnością. Przyszłość nie będzie wyłącznie elektryczna ani wyłącznie spalinowa. To coś zupełnie innego. Wystarczająco kompaktowy jak na hipersamochód, wystarczająco mocny, by rzucić wyzwanie odrzutowcowi, wystarczająco wszechstronny, by napędzać wszystko, co przyniesie przyszłość. Jeśli Koenigsegg odniesie sukces, ostatecznym celem nie będzie dominacja samochodów elektrycznych ani spalinowych na ulicach. To będzie ciemna materia obecna nie tylko pod maskami najszybszych samochodów, ale także w powietrzu i na wodzie, która zmieni zasady mobilności, zanim giganci zorientują się, co ich spotkało.